Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj sobie kontynuujemy przygody Spyro. I powoli dążymy do bossa. <clears throat> Tutaj, w tej krainie. A przy okazji uratowaliśmy tutaj tego smoka.
Witamy na rynku, Spyro.
Dobra.
Rozpocznij eksplorację od poszybowania do obszaru z bykami. Trochę się teraz porozglądaj.
No dobra. Mam się trochę teraz porozglądać, rozumiem. O. Siema. I szarża. O. A, dobra, trzymacie. Dobra. Tutaj może. Tam nic nie ma. O, proszę. Tu jakoś trzeba będzie dostać od góry. A na razie tego nie jesteśmy chyba w stanie zrobić. Ale się stanie to. A tam goni duch kogoś.
Dzięki, Spyro. <laughs> Niemiłosiernie swędział mnie czubek skrzydła. Wiesz już, że aby szybować jak najdalej, trzeba wcisnąć skok, gdy jest się w najwyższym punkcie skoku?
No, dwa. <clears throat> Dwa. O, e, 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 byku. O. Dobra, już wiem, gdzie on jest. Tylko ważkę naszą by się przydało naładować. O, proszę bardzo. Jak miło. No, e. Dopiero co ją naładowałem. Chyba wiem, jak tam się dostać. Jest. Dobra, ja i tak ci tak na, na razie serio nie będę gonił. Wiecie, tutaj sobie jeszcze pozbiorę te diaksiki, zanim to się złapie. Tego coś jeszcze mam. Tak, bo tutaj trzeba doskoczyć. Hop, hop, hop. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Efekt specjalny. Uuu, prawie bym tam spadł. Okej, tam już się nie dostaniemy, także skorzystajmy tutaj z okazji. Wow, ten żółto z dziesięć. Ciekawe, czy jest taki, co... Kolejny taki. Ciekawe, czy jest taki, co daje, nie wiem, z pięćdziesiąt. Hm.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro. Swój postęp możesz sprawdzić, zaglądając do przewodnika w menu pauzy.
A spoko.
Dobra. Aha. Tak. Rozumiem. Um, gdzie teraz? Możemy w sumie tędy. Tutaj pozdobywać te wszystkie. No i tak też zróbmy.
Mm, Spyro! Nie widziałeś tu gdzieś gościa ubranego na niebiesko? To złodziej! Łotr, który ukradł smocze jajo!
Ale idziemy.
Musisz go odszukać i odzyskać jajo! Leć migiem! <laughs> Zaczynam opadać z sił!
Dobra. Zrobimy tak. Nie martw się. Tu już mi raz zaszłeś, kolego ze skóra. Dobra, tutaj ten. Pięknie. No tutaj się wybijmy i, i mu możemy teraz zrobić plecy. Bo już rozumiem, że wszystko mamy. Tak, aby nie mamy jajka. Dobra, to idziemy. O. Geniusz. Aha, po nami. To będzie proste chyba. Po prostu cały czas musimy, jak on nawet podskoczy, to go to trafi. O, mówiłem. Dobra. Poziom ukończony. No dobra. Tylko musimy się dostać do tego końca poziomu jeszcze. Ale to już tam proste. Czy my tu, czy my tu naprawdę mieliśmy schody? A ja tego nie widziałem. O Boże. Dobra. Idziemy. I no to dobra. Pyk. Pięć. dziewięćset. No proszę bardzo. Teraz już mamy ostatni poziom, tak. Tak. Tutaj bossa. Nie. Twierdza dyni. Jak dynki? <laughs> Twierdza dynki. Dobra.
Kon- kon- Konfrontacja twierdza dyni. Dynki. Ło! Ile do zabrania? Jeden smok, sto tych. Ło! A te psy będą wnerwiały chyba. O! No serio. Nie? No co jest? Szarża. Aha. Ja szarża działa naprawdę. Nie. Ech. Ej, dobra, to jest najmocniejszy przeciwnik, z którym się spotkałem. O, a dobra, oni już nie dają tutaj, no tu. To mi jeszcze dał. Tak to pokonaliśmy. Nie? Tak, to dokładnie. No dobra. No co? Ile ich tutaj? Więcej was matka nie miała. Dobra. O. Nieprawda. Jeszcze pilnuję skarbu psia. Mm. Oj. No i zginę. O! Dało się nie... Aha. Myślałem, że... Ja się mówić. O! Dało się. Niestety. Dobra. No, ej, wy, wy, wy to widzieliście, co bym chciał zrobić? Dobra, tego psa trzeba pokonać. I ciebie. Okej. Ale idziemy tutaj jeszcze przejście. O, proszę. O. No, no ale tutaj... Aha. O. Ciebie. Au. Ło. Wiapciki. Dobra, jeszcze połowa.
No, no siema.
Nieznośny Gnork powierzył kontrolę nad naszą krainą swemu najokrutniejszemu sługusowi.
Dawać go! Pewnie wrzucę go na ruszt.
Uważaj, Spyro. Dyńka ma w zanadrzu sporo sztuczek.
No dobra. Mm. Pies? Pies jest tu groźniejszy, moim zdaniem. O. Eee, teraz to może tak? No to jest owca. To jest, czyli owca ma sztuczki, nie? O, nie wiedziałem. <laughs> Trzy psy aż? Co? Au. No, no. I. E. Dobra. Gdybym tego psa nie atakował, to by- O, wow, dobra, dobra, dobra. Te owce jednak tak nie można nawet lekceważyć. Zobaczcie, co ona mi tu zrobiła. Nie atakować. No teraz to już chyba nie. Mm. Pięknie. Okej. No, bye. Hm. I mamy drogę do domu. I mamy wszystko? Tak, pięknie. Już mamy tysiąc diaksików. Na sumkę. Dobra. Czy mamy cztery, trzy. Aha. Tu mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba wszystkie są tu. Możemy, pójdziemy, pójdziemy sprawdzić. Jeśli jakakolwiek informacja będzie. Dobra, ale nie, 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 mamy wszystkie. A, chciałem tam sobie polecieć. A, nie wyszło mi to dobra. <clears throat> Poziom ukończony. No dobra. Idziemy może sobie tutaj, tak sobie pomyślałem. No i tutaj też się z wami pożegnam. Także dzisiaj taki krótszy odcineczek z Spyro, także jeśli wam się będzie podobało, to zostawcie łapę do góry, subika na tym kanale i pa pa!